Część dwudziesta pierwsza. Shopping and Fucking. Boli, jęknął Puchatek. Chwilowo wolał nie otwierać oczu. Znaczy, że jeszcze żyjesz, wystękał Kłapouchy. Jego głos był dziwnie wygłuszony i miał metaliczny pogłos. Kubuś zaryzykował uniesienie powiek. Kiedy podwójny obraz połączył mniej więcej w jeden, miś z wysiłkiem skoncentrował się na rejestrowaniu szczegółów otoczenia, takich jak kłapouchy z łebem w wiadrze żygowin, tygrysek rozciągnięty na blacie beznogiego stołu kuchennego, prosiaczek chrapiący w wypełnionym do połowy bełtami zlewozmywaku, czy wreszcie uśmiechający się błogo przez sen królik, z którego dupy wystawała przepychaczka do klopa. I jeszcze jedną lewatywę, siostro, mamrotał przez sen. Obudź się, pierdolony długouchy cioto pedale, nie wytrzymał Kubuś. O rany! Wzrasnął królik, zrywając się na równe nogi. Rozejrzał się wokoło nieprzytomnym wzrokiem i usiadł na podłodze. Clump! Przepychaczka przyssała się do pokrytej sraczkowatym linoleum podłogi. Jej trzonek całości zagłębił się w dupie długouchego. Ała kurwa nędza! Wzrasnął królik. Czy już zawsze będę się kurwa budził z jakimś badziewiem w dupsku? Zawsze, wystrzeżył zęby Puchatek. Tak ładnie prosisz, żeby ci w nią coś wsadzić, zawsze kiedy wypijesz piąte wino. Pakować cię nie będziemy, bo my pieprzonymi ciotami nie jesteśmy, a po Krzysia nikomu nie chce się biegać. Zresztą on i tak woli być bierny. No więc pakujemy to, co jest pod ręką. Ciesz się, że to nie był pogrzebacz. Slurp, pop, rozległo się, gdy królik ostrożnie podniósł się z podłogi, zostawiając za sobą przepychaczkę. Ten dźwięk obudził zanurzonego w zlewie prosiaczka. Kurwa, pomocy, topię się! Zawołał, miotając się w żygowinach. Kurwa, pomocy, spadam! Wzrasnął obudzony jego krzykiem tygrys. Kurwa, pomocy, oślepłem! Zadudnił w wiadrze głos Kłapoucha. Kurwa, zamknąć parszywe ryje! Puchatek odezwał się przytomnie. Tuż po przebudzeniu, zanim jeszcze przyjdzie kaczor, zawsze miał parominutowy moment, w którym myślał logicznie i jasno. Mniej więcej do pierwszego klina. Prosiak, wcale się nie topisz. Tygrys, stół od poprzedniej biby nie ma nóg, więc jak spadniesz z tych pięciu centymetrów, to się durny chuju nie potłuczesz. Kłapuch, po prostu kurwa nędza wyjmij głowę z pierdolonego wiadra. Wybawco, ryknęła wdzięczna trójka kompanów. Ale ja sobie tą przepychaczkę zapamiętam, warczał pod nosem niezadowolony królik. Pedzia będą ze mnie robić, skurwyswyny niedorobione. Szybko okazało się, że do picia w domku Puchatka zostało już tylko paskudne, bezalkoholowe piwo, mocny full rekwizyt filmowy.
Ale w gardle kołek, co począć, ekipa postanowiła udać się do sklepu Baby Jagi. What's up, chuju? Przywitał się serdecznie prosiak. What's up? Baba Jaga, znany też pod pseudonimem artystycznym Chuj, wywalił język na brodę. Dwie zgrzewy klasika, tylko kurwa szybko, bo suszy jak skurwysyna. A kasa jest? Zaniepokoił się chuj. Klapciu, ile nam zostało? Spytał niechętnie Kubuś. Tysiąc czternaście złotych i dwadzieścia osiem groszy. Zajebiście! W tym tysiąc złotych w banknocie z Kopernikiem. Kurwa debilu, po chuj nosisz ten stary papier. Wkurzasz mnie, wiesz? Zirytował się prosiaczek. Chcesz wyjść? Kłapouchy posłał swój słynny, jeśli szukasz kogoś, kto nakarmi cię twoimi własnymi jajcami, to znalazłeś. Dobra kurwa, co się denerwujesz. To przez kaczora taki drażliwy się robisz. Prosiakowi wyraźnie zrzedła mina. Ej, panowie, nie starczy wam na dwie zgrzewy, przerwał pogawiatkę chuj. Tu nie hipermarket, tu są kurwa prawdziwe polskie ceny. Jak chcecie się nachlać za pół darmo, to... Nie dokończył. Wierny baseball Kubusia posłał go na podłogę. Idźcie do hipermarketu, dokończył za niego miś, wyszczerzając się z satysfakcją. No to idziemy, zdecydował podjarany prosiak. Ale najpierw winko na drogę, stwierdził tygrysek, łapiąc kilka flasz klasika. Rozdawszy je kumplom, wlazł na ladę, wypiał dupę i bez ceremonii srał się na zmasakrowanego Babę Jagę. A tobie kurwa co odpierdzieliło? Nie wiecie, chłopaki? Zdziwił się tygrys. Kto wypina, tego wina. Znamy się z chujem tyle czasu, że nie możemy go tak po prostu okraść. To byłoby chamskie. Jeszcze cofnąłby nam zniżkę. Nasza ekipa wytoczyła się rechocząc z leśnego sklepiku i skierowała swe nierówne, poplątane kroki w kierunku hipermarketu Kalafior, które pedalskie Francuziki wybudowały na skraju lesu. Pierwszą przeszkodą, jaką napotkali na miejscu, okazał się system racjonowania wózków. Wszystkie stały przyczepione do siebie łańcuchami, tak żeby przemiłe starsze panie spędzały całe godziny zastanawiając się, jak je rozciągnąć. Przecież gdyby wystarczyło włożyć do wózka monetę, jak było napisane na ścianie, to byłoby stanowczo za łatwo. O nie, starsze panie za punkt honoru stawiają sobie obejście tego zabezpieczenia. Na swoje nieszczęście nasza dzielna drużyna trafiła na jedną z tych wózkowych hakerek emerytek. Szybciej, pierdolona jędzo! Już po minucie czekania zirytował się prosiaczek. Zamknij dziób, kurdumlu! Sfrustrowana niepowodzeniami na polu wózkowego hakerstwa emerytka najwyraźniej złapała agresora. Jak zarobisz w roj laską, to się odudzisz pyskować starszym. Jednak wykonana z nierdzewnej stali laska nie dosięgła głowy prosiaczka. W locie przechwycił ją królik i zdzielowszy jędzę w roj zaczął udowadniać, że bawi go także, kiedy kto inny ma coś wtyknięte w dupę. Przedtem jednak palnikiem acetylenowym, który na wszelki wypadek zawsze miał pod ręką, rozgrzał do czerwoni jeden koniec laski.
Ladnie, żeś ją załatwił, cmoknął z uznaniem Puchatek. Tylko dlaczego wsadziłeś jej ten nierozgrzany koniec? Żeby za ten rozgrzany koniec nie mogła złapać i jej wyciągnąć, odparł sierząc się królik, odcinając palnikiem łańcuch przytrzymujący wózek. Już po chwili cała ekipa wparadowała do środka. To jest wjechała zaprzężonym w kłapouchego wózek. Wio! Darł się na całe gardło prosiak. Spierdalaś, teraz moja kolej, zaprotestował osioł. Wio, powiedziałem, niedorobiony ośle! Chcesz wyjść? No dobra, kurwa, co się irytujesz. Już wysiadamy. Kłapouchy usiadł się w wózku. Naprzód, do stoiska z wódą, zakomendował. Pozostali przyjaciele z wysiłkiem rozpędzali wózek. I raz! Krzyknęli, puszczając go w kierunku piramidy puszek piwa Chyskie dwa dziesięć za zero przecinek pięć litra. Pier du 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 du! Rozległo się w całym sklepie. Pracownik działu spożywczego proszony do stoiska do alkoholu. Rozległo się w całym sklepie. Jak się wygrzebie spod tej stery puszek, to was wszystkich rozjebie. Rozległo się w całym sklepie. Kłapouchy nie miał dotrzymać tej obietnicy. Pierwszą rzeczą, jaką zobaczył, gdy wystawił głowę ponad sterę puszek, były wrotki. W wrotkach umieszczone były długie nogi zakończone zgrabnym tyłkiem w białych majteczkach, ledwie oslonionych krócitką czerwoną spódniczką. Kłapouchego zaswędziało. A nie był to jeszcze koniec atrakcji. Powyżej znajdowały się dwa urocze cycuśki, na których kołysał się identyfikator, pracowniczka hipermarketu Kalafiur Marzena. Kłapouchy, skuszony tym widokiem, spojrzał jeszcze wyżej. Niepotrzebnie. Taka laska, a miast twarzy reklama cyrku, pomyślał. Nic to, flaga na twarz i za ojczyznę. Avanti! Kłapouchy wydał ze siebie okrzyk bojowogody, rzucając się na dziewczynę. Wprawnym ruchem zdarł jej bluzkę, drugą rękę zapuszczając do majetek. Nim przyjaciele dotarły na miejsce zdarzenia, zdążył wziąć Marzenę, opierając ją na regał z fistaszkami. W tym czasie reszta zajęła się pakowaniem do wózka wszystkiego najprocentowszego. Tylko prosiaczek, który co chwilę zrzucał z półek butelki swoją sterczącą pytą, został oddelegowany do Marzeny. Kurwa, co robisz, durny bekonie? Wściekł się tygrys. Jak tak nie możesz wytrzymać, to idź zmienić kłapouchego. Starszy jest, zmęczył się już. Teraz ty możesz przepchać szparkę tej siksie. Prosiakowi nie trzeba było dwa razy powtarzać. Ach! Rozległo się w całym sklepie. Słyszałeś? Skomentował Kubuś, sięgając po litrową łódkę Bols. A czujesz ten zapach? Zagadł tygrys, chwytając tequilę. Aha. Palona guma, skubianiec założył prezerwatywę.
Po mniej więcej pół godzinie ekipa była gotowa do wyjścia. Tygrysek, Puchatek i Króliczek udali się w kierunku kasy, mozolnie popychając załadowany wózek. Kłapouchy i Tygrysek udali się w tym samym kierunku, nie mniej mozolnie popychając nie mniej załadowaną Marzenę. Kto z państwa płaci? Burknęła kasjerka. Marzena! Wykrzyknęli razem. I tak nasza dzielna brygada zdobyła alkohol i dupę na wieczorną imprezę. A po wypiciu koszyka zacnych trunek twarz Marzeny wydała im się całkiem znosna. Dmuchali go sobie nawzajem wszyscy na zmianę, z wyjątkiem króliczka, który po kilku głębszych poszedł szukać przepychaczki do klopa. Koniec części dwudziestej pierwszej.